Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet.
Dobrze, siostro, opowiedz nam, czy wierzysz w Pana Jezusa Chrystusa? Czy wierzysz w to, że On umarł za twoje grzechy? Czy wierzysz w to, że zmartwychwstał? Wierzysz w to, że Pan Jezus Chrystus przyszedł na ziemię w ciele? Dobrze. W takim razie, Olu, wierzysz w Ojca, w Syna i w Ducha Świętego. Dobrze, w takim razie my przed całym Kościołem, ze względu na wyznanie wiary naszej siostry Oli, chrzcimy ją w imię Ojca, w imię Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego. Halleluja! Panie siostra Dario, powiedz nam, czy wierzysz w Pana Jezusa Chrystusa? Czy wierzysz w to, że On umarł za twoje grzechy? Czy wierzysz w to, że zmartwychwstał? Czy wierzysz w to, że Pan Jezus Chrystus przyszedł na ziemię w ciele? Czy wierzysz w Ojca, w Syna i w Ducha Świętego? Dobrze, w takim razie my <clears throat> ze względu na wyznanie wiary naszej siostry Darii chrzcimy ją przed całym Kościołem w imię Ojca, w imię Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego. Halleluja! Bracie, czy wierzysz w Pana Jezusa Chrystusa? Czy wierzysz w to, że Pan Jezus Chrystus umarł za twoje grzechy? Czy wierzysz w to, że Jezus zmartwychwstał? Czy wierzysz w to, że Pan Jezus Chrystus przyszedł na ziemię w ciele? Czy wierzysz w Ojca, w Syna i w Ducha Świętego? Dobrze. W takim razie, kochani, my tutaj ze względu na wyznanie wiary naszego brata Adama będziemy go chrzcić przed całym Kościołem w imię Ojca, w imię Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego.
Take me deeper than my feet could ever wander.
Amen, bracie, amen. Tak jest. Powiedz nam, czy wierzysz w Pana Jezusa Chrystusa? Czy wierzysz w to, że Pan Jezus Chrystus umarł za twoje grzechy?
Wierzę.
Czy wierzysz w to, że zmartwychwstał?
Wierzę.
Czy wierzysz w to, że Pan Jezus Chrystus przyszedł na ziemię w ciele?
Wierzę.
Czy wierzysz w Ojca, w Syna i w Ducha Świętego?
Wierzę.
Amen. Ze względu na wyznanie naszego brata Tomka chrzcimy go przed całym Kościołem w imię Ojca, w imię Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego. Aha.
Super. Bracie Robercie, <clears throat> czy chcesz podążać za Panem Jezusem Chrystusem? Dobrze, powiedz nam, czy wierzysz w to, że Pan Jezus Chrystus umarł za twoje grzechy?
Jezus Chrystus umarł za moje grzechy.
Czy wierzysz w to, że zmartwychwstał?
Jezus Chrystus zmartwychwstał.
Czy wierzysz w to, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele?
Jezus Chrystus przyszedł w ciele.
Czy wierzysz w Ojca, w Syna i w Ducha Świętego?
Amen.
Amen. Na podstawie wyznania wiary serca naszego brata Roberta chrzcimy go przed całym Kościołem w imię Ojca, w imię Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego. Alleluja.
Amen.
Bracie, powiedz nam, czy wierzysz w Pana Jezusa Chrystusa?
Całym sercem, bracia.
Czy wierzysz w to, że Pan Jezus Chrystus umarł za twoje grzechy?
Wierzę.
Czy wierzysz w to, że zmartwychwstał?
Wierzę.
Czy wierzysz w to, że Pan Jezus Chrystus przyszedł na ziemię w ciele?
Wierzę.
Wierzysz w Ojca, w Syna i w Ducha Świętego?
Wierzę.
Amen.
I w ogień Ducha Świętego.
Amen.
Amen.
Na podstawie wiary, wyznania naszego brata Jarka chrzcimy go przed całym Kościołem w imię Ojca, w imię Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego. Powiedz nam, czy wierzysz w Pana Jezusa Chrystusa? Czy wierzysz w to, że zmartwychwstał? Czy wierzysz w to, że Pan Jezus umarł za twoje grzechy? Wierzysz w Ojca, w Syna i w Ducha Świętego? Dobrze, w takim razie my Ciebie chrzcimy w imię Ojca, w imię Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego.
Piękna chwila.
No, Nikolko, powiedz nam, czy wierzysz w Pana Jezusa Chrystusa? Czy wierzysz w to, że On umarł za twoje grzechy? Czy wierzysz w to, że zmartwychwstał? I czy wierzysz, że chodził na ziemi w ciele? Czy wierzysz w Ojca, w Syna i Ducha Świętego? Amen. W takim razie my na podstawie wyznania wiary naszej siostry Nikoli chrzcimy ją w imię Ojca, w imię Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego. Chrystusa.
Wierzę.
Czy wierzysz w to, że Pan Jezus Chrystus umarł za twoje grzechy?
Wierzę.
Czy wierzysz w to, że On zmartwychwstał?
Wierzę.
Czy wierzysz w to, że On chodził na ziemi w ciele?
Wierzę.
Wierzysz w Ojca, w Syna i w Ducha Świętego?
Wierzę.
Dobrze. W takim razie my na podstawie wyznania wiary siostry Anitki chrzcimy ją przed Kościołem.
Uklęknąć mam?
Nie, my cię zanurzymy. W imię... Spokojnie. Mamy w tym doświadczenie. Chrzcimy Anitkę w imię Ojca, w imię Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego.
Amen! Spokojnie.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Słoneczko, możesz coś powiedzieć.
Kocham tego brata. Kocham tego brata i dziękuję Bogu za niego, za całą jego rodzinę, że tak przez niego działa, tak nas łączy jako Kościół i że możemy iść i głosić Królestwo i czynić uczniami wszystkich, kogo napotkamy. Ku chwale naszego Pana.
Amen, amen.
Amen.
Jezus Chrystus dzisiaj odniósł kolejne zwycięstwo.
9 osób.
Królestwo Boże 9-0.
Amen, amen.
Halleluja. Wspaniały dzień. Ochrzciliśmy 9 osób w imię Pana Jezusa Chrystusa na posłuszeństwo tylko i wyłącznie Jemu. 9 osób przez chrzest wodny potwierdziło dzisiaj swoją wiarę, wyznając przed Kościołem, że wierzą w to, że Jezus Chrystus umarł za ich grzechy i że to On jest ich Panem. Halleluja, niech imię Pańskie będzie błogosławione. Królestwo Boże się rozwija. Jest to niesamowicie ekscytujące, bo przyszło nam żyć w niesamowitych czasach, w których coraz więcej ludzi się nawraca do żywego Boga od martwej religii. Jestem niesamowicie podekscytowany kolejnymi miesiącami i latami i tym, co Bóg będzie czynił w polskim narodzie. Niech Jego imię, imię Jezusa Chrystusa, będzie uwielbione.